O, cześć Zuza.
Cześć, Kasia.
Yy, Zuzia, musisz wiedzieć, że za chwilę będzie tu Kacper.
Wiem.
Wszystko okej?
Tak, wszystko okej.
Dobra, widzę, że nie. To mów, o co chodzi.
Dobra. <clears throat> Kasia, wiem, że to jest głupie, ale ja nie chcę, żeby Kacper spotykał się z Melą.
Zuza, serio? Kurde. Ja myślałam, że ty jesteś szczęśliwa z Konradem.
Bo jestem, ale nie chcę, żeby Kacper spotykał się z Melą. No, to wszystko jeszcze bardziej skomplikuje. No, najlepiej jakby znalazł sobie kogoś spoza ekipy.
Serio, Zuza? Serio? Nie dość, że ze mną zerwałeś, to jeszcze teraz będziesz mi wybierać, z kim mam się spotykać?
Kac- Kacper, ja...
Nie mam na ciebie słów. Jesteś kompletną egoistką.
Kacper, Zuza nie miała nic złego na myśli.
Jeszcze jej bronisz, dzięki. Wiesz co? Jesteś nienormalna, lecz się, słyszysz? Jesteś nienormalna.
Kacper!